Każdego roku na całym świecie produkuje się ponad 2,5 miliarda ton żelaza. Aby osiągnąć tę oszałamiającą liczbę, trzeba przetworzyć ogromne ilości magnetytu, czyli skały, z której wydobywa się żelazo. Ale jak ten minerał przekształca się w jeden z najmocniejszych metali na świecie? Odwiedziliśmy największe złoże żelaza w Stanach Zjednoczonych oraz największą na świecie przetwórnię, aby odkryć, jak wydobywa się żelazo z kopalni i jak przekształca się je w stal. Żelazo to najobficiej występujący pierwiastek na Ziemi. Cywilizacja nie mogłaby bez niego przetrwać. Spotykamy je wszędzie. W wieżowcach, pociągach i statkach. Ale także stanowi ono jądro Ziemi i płynie w naszych żyłach. Gdy żelazo łączy się z węglem i tworzy stal, staje się jednym z najbardziej wszechstronnych i wytrzymałych materiałów, jakie kiedykolwiek stworzono. To jeden z najbardziej cenionych metali. Nie tylko ze względu na wyjątkową wytrzymałość, ale też dlatego, że ekstremalne ciepło czyni go zaskakująco plastycznym. Żelazo to jedna z nielicznych substancji na Ziemi, która zaczyna jako minerał, a po wykuciu w ogniu staje się narzędziem zdolnym przetrwać pokolenia. Można je znaleźć tuż pod naszymi stopami. Skorupa ziemska składa się w 5% z rudy żelaza. Górnicy wydobywają około 2,5 miliarda ton każdego roku. W górach północnej Węzerii firma ArcelorMittal eksploatuje jedną z największych kopalni żelaza na świecie. Kopalnia ArcelorMittal Monorca produkuje ponad 10 milionów ton żelaza rocznie. Jej rozmiary to około 1,5 km szerokości i 1 km długości. W tej ogromnej odkrywkowej kopalni eksploatuje się jedno z największych złóż żelaza w Stanach Zjednoczonych. Ale skąd wzięło się to całe żelazo? Złoże to powstało miliardy lat temu, długo po wielkim wybuchu. Gwiazdy stworzyły pierwiastki tak ciężkie, że eksplodowały jako supernowe. Jedna z nich przyczyniła się do powstania Ziemi. Gdy ta umierająca gwiazda wybuchła, rozrzuciła żelazo i inne pierwiastki po całym swoim regionie galaktyki. Gdy powstała Ziemia, była mieszaniną tych pierwiastków. Pozostałości po supernowej. Z czasem pierwiastki osadziły się w różnych warstwach. A żelazo, jako bardzo gęste, opadło do jądra. W rzeczywistości 98% jądra Ziemi to żelazo. W skorupie ziemskiej pozostały ogromne ilości żelaza. Czasem w postaci złóż jak Wielka Góra bogata w żelazo, która wznosiła się w miejscu, gdzie dziś znajduje się Menosaura. Pierwsze deszcze, które spadły na ziemię, były bardzo kwaśne. Rozpuszczały żelazo z gór, tworząc ocean bogaty w żelazo. Setki milionów lat później żelazo to uległo krystalizacji i osiadło na dnie, pozostawiając tylko te złoża, które dziś wydobywamy. Popyt na żelazo jest tak duży, że cały proces działa 24 godziny.
Na dobę. 7 dni w tygodniu, 365 dni w roku. Szacuje się, że w Wendzie jest wystarczająco dużo żelaza, aby utrzymać wydobycie przez co najmniej kolejne 100 lat. Wydobywana tu ruda to rodzaj tlenku żelaza zwany magnetytem, zawierający około 22% żelaza. Do końca lat 40. XX wieku amerykańscy górnicy wydobywali bogatszą rudę zwaną hematyt, która zawierała 65% żelaza. Ale ogromne zapotrzebowanie podczas I i II wojny światowej wyczerpało krajowe zasoby hematytu. Magnetyt jest czarny i zawiera mniej żelaza niż hematyt. Dostęp do rudy zaczyna się od wybuchu. Zespół ładunkowy umieszcza 900 kg dynamitu w każdym szybie. CO odpowiada ilości materiału potrzebnego do wysadzenia miasta Oklahoma. Ładunki pokrywają pół hektara ziemi i mają siłę wybuchową prawie połowy pierwszej bomby atomowej. W ułamku sekundy ponad 300 tysięcy ton skał zostaje wyrzuconych w powietrze. Ziemia drży, a ryk słychać na wiele kilometrów. Ale dlaczego ryzykować życie dla odrobiny żelaznego pyłu? Odpowiedź brzmi, to nie tylko pył. To surowiec, który pewnego dnia stanie się najważniejszym supermetałem na świecie stalą. Prawie 98% stali to żelazo. Sprasowane warstwy kopalni zawierają tylko około 25% tlenku żelaza, wymieszanego z krzemionką i innymi zanieczyszczeniami. Potrzeba prawie 2 kg lub więcej, aby uzyskać zaledwie pół kilograma metalu. Ponieważ potrzeba go dużo do produkcji stali, wszystko odbywa się na ogromną skalę. Ogromne koparki zbierają fragmenty. Największa koparka w okolicy może podnieść do 59 ton metrycznych skał. Maszyny te ładują urobek na gigantyczne ciężarówki. Ciężarówki te są wielkości domu i mogą przewozić do 218 ton metrycznych. Transportują żelazo bezpośrednio do zakładu przetwórczego. W zakładzie ruda jest kruszona na jeszcze mniejsze kawałki. Przy użyciu kruszarek działających jak moździerz o mocy 900 koni mechanicznych. Kruszarka mieli rudę z prędkością średnio 3000 ton na godzinę. Następnie wałki o wadze 360 kg mielą ją do konsystencji przypominającej piasek. Gdy kruszarki i wałki zmniejszą żelazo do postaci pyłu, mieszalnik łączy je z wodą, tworząc zawiesinę, która trafia do separatorów magnetycznych. Separatory magnetyczne to ogromne bębny o długości około 3 metrów i średnicy 1,2 metra, zawierające nieruchome magnesy. Gdy bębny się obracają, zbierają cząsteczki żelaza z rudy i oddzielają je od cząstek niemagnetycznych. Maszyny następnie mieszają zawiesinę żelaza z gliną, którą później podgrzewa się do 1300 stopni Celsjusza i formuje w małe granulki łatwe do transportu. I oto efekt. Granulki żelaza zawierające 60% żelaza. Następnie są one wysyłane statkami i koleją do pieców hutniczych, aby przekształcić je w stal. Pociąg składa się z 232 wagonów. Każdy przewozi średnio 134 tony. Ma długość około 2,5 km.
Co czyni go jednym z najdłuższych pociągów na świecie. Pociąg zawozi żelazo do portu, gdzie jest ładowane na statki. Każdego dnia statkami transportuje się ponad 900 tysięcy ton granulek żelaza. Stamtąd trafiają do hut, gdzie przekształca się je w stal. Produkcja stali na wielką skalę była jednym z największych wyzwań technologicznych rewolucji przemysłowej. Sztuką było uzyskanie odpowiedniej proporcji dwóch głównych składników, stali i żelaza i węgla. Zbyt dużo żelaza sprawiało, że metal był miękki. Zbyt dużo węgla zbyt kruchy i znany jako żeliwo. Uzyskanie właściwej proporcji żelaza i węgla było największym wyzwaniem przez prawie 2000 lat. Dopiero w 1856 roku brytyjski naukowiec Henry Bessemer odkrył skuteczny sposób łączenia żelaza z węglem. Zrobił to, wdmuchując gorące podmuchy tlenu do specjalnego pieca, aby zmniejszyć zawartość węgla. Każdego dnia w hutach metali gliniastych wylewa się 17 tysięcy ton żelaza lub metali. Każdego roku ten 400-hektarowy zakład produkuje wystarczająco dużo stali, aby zbudować linię kolejową dookoła całej planety. To najwydajniejsza huta stali na świecie. Większość zanieczyszczeń została już usunięta. Ale nadal obecny jest tlen. Zerwanie tej więzi to jedno z największych wyzwań współczesnego przemysłu. Używa się do tego ekstremalnego ciepła i ciężkich maszyn, aby usunąć tlen i dodać węgiel, tworząc metal mocniejszy, trwalszy i mniej kruchy niż czyste żelazo. Ruda żelaza jest podgrzewana przy użyciu paliwa zwanego koksem. Bardzo gorące powietrze zapala koks jak węgiel grillowy, podnosząc temperaturę pieca do prawie 2200 stopni Celsjusza. W tej temperaturze tlen w końcu się uwalnia, pozostawiając czyste, płynne żelazo. Ale dzieje się coś jeszcze bardziej zaskakującego. Gdy płomienie koksu usuwają tlen, węgiel z koksu łączy się z żelazem. W tym ekstremalnym cieple mieszanka staje się płynna, a zanieczyszczenia jak krzemionka i siarka unoszą się na powierzchnię, podczas gdy cięższe żelazo opada na dno. Co 45 minut z tego otworu wypływa prawie 500 ton stopionego metalu. Ale choć żelazo zostało uwolnione od tlenu, nadal zawiera zbyt dużo węgla, ponad 4%. Co czyni je zbyt kruchym. Aby stało się stalą, ten poziom musi zostać zredukowany do mniej niż 2%. W temperaturze powyżej 530 stopni Celsjusza stal nadal znajduje się w stanie półpłynnym. Następnie trafia do serii wałków, gdzie schładza się wodą i zmniejsza z ogromnych bloków o wadze 34 ton i grubości 23 cm do cienkich pasów o grubości zaledwie 2 cm. Przekształcenie naturalnego żelaza wydobytego z kopalni w najczęściej używany metal wysokiej wytrzymałości na świecie zajmuje tylko 2,5 godziny. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak powstaje aluminium, link znajdziesz w opisie i w pierwszym komentarzu. Polub ten film, jeśli Ci się podobał, i udostępnij go komuś, kogo może to zainteresować. Zasubskrybuj także ten kanał i włącz powiadomienia, aby dalej się uczyć. Do zobaczenia następnym razem.